Kiedyś było tutaj głośno oraz tłoczno, dziś niestety puste korytarze oraz widok niszczejącego budynku. Tak wygląda obecnie opuszczona szkoła podstawowa, do której Was zabiorę. Sala gimnastyczna, gdzie niegdyś odbywały się lekcje W F u. Aktualnie powybijane szyby w oknach oraz pleśń na ścianie. Pozostały wspomnienia po lekcjach, które się tu odbywały. Teraz w salach lekcyjnych pozostało niewiele. Biurko nauczyciela oraz tablica czy parę pomocy naukowych. Witam na następnej wyprawie, na następnym urbexie, a znajduję się w opuszczonej szkole podstawowej. Tutaj prawdopodobnie znajdowała się sala lekcyjna. Jeszcze mamy podręcznik jakiś użytkownika mikrokomputera, system operacyjny. Dobra, idę dalej. Obok są zamieszkane domy. O kurczę, patrzcie. Tutaj jest sala gimnastyczna. No teraz niestety jest ona w nie najlepszym stanie, jak widzicie. Patrzcie, co tutaj się stało. Wszystkie okna, wszystkie szyby porozwalane. No tutaj mieliśmy bramki. Jedna naprzeciwko druga. Tu jak widzicie kosz do grania w koszykówkę. Aktualnie, tak jak widzicie, podłoga także w nie najlepszym stanie. No i tutaj odpadający tynk, wilgoć, pleśń na ścianie.
Tutaj najprawdopodobniej magazynek. Żarówka jest, ale prądu brak. Kogoś słychać, mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że nikt tutaj nie wejdzie. Po tamtej stronie być może ktoś przechodzi, albo mieszkańcy z tych domów, które tutaj otaczają tą szkołę. I patrzcie, tutaj mamy następną salę lekcyjną. Jak widzicie, zachowało się trochę więcej wyposażenia. Na ścianie mamy godło Polski, orzeł w koronie, tablica. Tutaj tablica naukowa, produkcja mydła. Układ okresowy pierwiastków. Tutaj krzyż. To już oderwał. Ktoś oderwał tą górną część. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale ja słyszę te osoby, jakby były zaraz tutaj przy budynku obok. Już telewizor ktoś rozwalił.
Dobra, tak na szybko. Ominąłem tą część. Tutaj centralnie obok jest zamieszkany dom. Więc oczywiście nie chcę rzucać się w oczy. Być może nie zostałem zauważony. Tutaj jeszcze pozostałość po sztucznej choince. Jak widzicie, żarówki w całości niepotłuczone. I mamy wyjście na teren szkoły. Na ten dom znajduje się to całe podwórko. To całe podwórko, prawdopodobnie tutaj, z tej strony. Słychać te osoby. Patrzcie, tutaj mamy łazienkę. No i tam naprzeciwko jest dom i słychać mieszkańców. A więc trzeba być w miarę cicho i tutaj najgorzej tym korytarzem się przemieszczać.
Bo tak jak widzicie, tutaj przejścia nie ma, więc jeśli chciałbym wrócić, no to muszę z powrotem udać się w tą stronę. Dobra. Idę na wyższe piętro. Tutaj klatka schodowa. Tam wejście na dach. Jesteśmy w następnej sali lekcyjnej. A tutaj mamy tablicę edukacyjną, w jaki sposób produkuje się cukier. Przepisy B H P dotyczące wykonywania ćwiczeń uczniowskich. Prawie wszystkie substancje w pracowni fizykochemicznej traktować jako mniej lub więcej trujące. Przy pracy należy zachować największą ostrożność. Być może tutaj była pracownia chemiczna taka mała.
Dobra, tutaj mamy łazienkę. Patrzcie. Został jeszcze piecyk ogrzewający wodę. No to już podłoga w nie najlepszym stanie. Wyjście na balkon, na taki taras. Dobra, tutaj łazienki. No i mamy główny korytarz. Patrzcie, jak te sale tutaj już wyglądają. Nawet nie ma podłogi. Tam jeszcze mieliśmy parkiet. Tutaj już wszystko zerwane. Tak, tutaj jest domek.
No i doszliśmy do końca korytarza. Jak myślicie, co tutaj znajdowało się w tym pomieszczeniu? Czy tutaj siedział woźny, woźna? Czy była szatnia? No szatnia raczej mniej prawdopodobne, bo powinna być na samym dole. Jedna sala jest zamknięta. No i z elementów wyposażenia, jak widzicie, niewiele pozostało. A szkoda. Dewastacja obiektu postępuje. Dobra, schodzę z powrotem niżej. Pominąłem tutaj chyba tylko te dwie sale. Mechanika. Część pierwsza. Równoległobok sił. Obliczyć wypadkową dwóch wzajemnie prostopadłych sił. Dobra, nie wiem. Może mi się uda dostać do tych pominiętych sal. Tutaj to chyba łazienka, tak.
Dobra, więc tak, następna sala lekcyjna. Jeszcze pozostało parę stołów. Plakat pani Marii Dąbrowskiej, urodzonej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Boże. Tak, jeszcze pominąłem to pomieszczenie. Co tutaj mogło się znajdować? Taka długa umywalnia, brytwanna taka do mycia. To wygląda jak kabiny, ale patrzcie, tu mamy wieszaki, więc tutaj mogła być szatnia. Szatnia, ale te rury? Po co rury w szatni? Odpływ. Tutaj pasuje mi na jakąś pracownię. Ale dziwne te wieszaki. Myśli, domyślacie się, co tutaj mogło się znajdować. Oczywiście dajcie znać w komentarzach. Tutaj raczej żadnej informacji na drzwiach nie ma. No tu jest sedes. Więc no to wygląda tak jak łazienka. Wygląda to właśnie tak jak łazienka. Chociaż nie widzę. Tak, mogły być tutaj baterie, tak. Ale do mycia rąk. Taka umywalka długa. Bardziej do mycia czegoś. Słyszeliście to?
Albo wiatr trzasnął jakimiś drzwiami, albo ktoś tutaj wszedł. Tutaj także mamy wieszaki. No niestety, jak widzicie, szkoła jest zdewastowana. Niewiele pozostało elementów dydaktycznych służących do nauki. Tu nie będę wychodził z tej strony. No już nie wracam się w tamtą stronę. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie.